Hej, witajcie widzowie, dzisiaj znowu zagramy w FIFA dwadzieścia trzy. Yy, no i dzisiaj, yy, co jest? Benfica? Ale to już przecież darowaliście mi ostatnio tą ofertę od Benfi-, od Benfiki. No dobra, no to napiszcie w komentarzach, czy chcecie, żeby ta, żebym zagrał w Benfice, czy nie, bo pod ostatnim filmem, z tego co widziałem, to nie było komentarzy. Więc zobaczymy. Dobra, gramy z tą Belgią. Co jest? Co trening? No zagraj mecz, no. Co? Przepraszam bardzo, co? What the? Lewandowski, Lewandowski, Kamiński, trzy zero z Belgami. Ale my ich łoimy, co tu się dzieje w ogóle? Co jest nie tak? Ale Belgów rozwalamy. Ale jeszcze wszystko może się odwrócić, bo trzydzieści minut dalej zostało. E, dwadzieścia.
Czas na zmianę w drużynie Belgii.
To znaczy. Belgii, ale... Czekajcie. Jeden przechwyt i trzydzieści procent skuteczności driblingów. Spoczko. Dzięki lewy. Kurde.
A teraz będzie dobra okazja.
Aj, tu obroni.
Ależ to była sytuacja strzelecka.
Wyłączyłem komentatora przecież. Czekajcie. Eee, ustawienie gry. Gdzie to niby jest? Gdzieś to znajdę. No przecież patrzyłem, no i co to? Co to jest? Nie chcę tego. No nawet nie wiem co to. Radar. Dźwięk. W dźwięku to powinno być chyba. Rozmowa głosowa, wyłącz. To wyłączyłem. Głośność muzyki w grze. Głosów. O, komentarze. O właśnie, komentarz to będzie to. Teraz. Teraz, bo mówiliście, że jest za głośno. O, dobra. I nie ma komentatora już. Ej, mi się z komentatorem lepiej gra, no ale skoro wy nie chcecie, no to cóż. Chyba że teraz będziecie chcieli. Okej. To ja będę komentator. Paweł Kiel. F. Paweł Kiel. Kurnaki Paweł Kiel. Pablo Picasso drybluje skrzydłem, ale teraz Belgowie odz-, odzyskują piłkę. I Openda. Carso. Carso teraz walczy, ale końcowo Polacy przy piłce. Jednak prosty błąd i Wonken. Wonken Carrasco. Carrasco Szczęsny! Interwencja przepiękna. I Belgowie będą zaczynać z rzutu rożnego. Środkowanie, ale nieudane. I teraz Polacy biegną skrzydłem. Pablo Picasso biegnie.
Biegnie dalej. Teraz próbuje znaleźć kolegów do gry, jednak Belgowie blokują jego podanie. I teraz Polacy muszą się wracać do defensywy. Teraz dobre, no niedobre odebranie piłki. I teraz niebezpieczna akcja Lukaku, ale Polacy znowu przy piłce. Lewandowski. I dalej Polacy. Le- Lewandowski, Lewandowski podaje. I teraz niebezpieczna akcja Polaków, ale jednak Belgowie przy piłce znowu. Openda. Szlak Marps. Marps. Nie wiem, nie umiem czytać nazwisk, więc wiecie. I wbicie. Lewandowski. Nie wiem, czemu on jest w ogóle kapitanem, a nie lewy, ale nie widzę nawet kto to za bardzo. Lewandowski, teraz ładne podanie. Uderzenie! Ajajajajaj, to mógł być gol, ale no niestety nie miałem czasu, żeby, za, za bardzo nie miałem czasu, żeby yy, przytrzymać yy, B. Pod B mam strzał. Niestety nie był mocniejszy. Też za bardzo jakiś celny. Ale przynajmniej jakiś strzał. Kurde, jakbym strzelił Belgom. Courtois jakbym strzelił, to by było dopiero. No i spalony. Belgowie za szybko zagrali. I teraz zaczynają Polacy. Teraz dobrze zagrał. I Lewandowski. Lewandowski dalej przy piłce. Ach, i koniec. Ale to mogła być jeszcze dobra akcja. Ale Polska-Belgia. Polacy wygrywają trzy do zera z Belgami. Co tutaj się stało? Co tutaj się stało po prostu, no. Lewandowski dziewięć przecinek dwa, piękna cena. Włochy z Finlandią wygrali trzy jeden. Włochów raczej nie wyprzedzimy. Ech, no i trening. I będę musiał montować końcowo ten film. Łopania, ile? Czemu ja aż tyle straciłem? Ja nawet nie wiem, czy ja zagram po treningu. Aha, dobra, bo teraz już w Krakowie gram. A też nie sprawdzę tabeli? Nie, wie, wie, wiem jak sprawdzę, ja wiem. Tabela. Ja to sprawdzę, ja to zrobiłem po prostu. Puchar kraju, tarcza Starego Kontynentu, UEFA. Czemu ja w ogóle to mam? Podglądów nie wiem. UEFA Super Cup, UEFA Champions. O, eliminację do Mistrzostw Europy. Drugie miejsce mamy, okej. Belgów jak wyprzedziliśmy, co jest? No nie wiem.
Brakuje nam dwóch punktów do Włochów. Dobra. Więc no, możemy się pokusić o awans nawet. Możemy się pokusić, ale na razie na to trening, więc widzimy się no, za chwilę. Okej, treningi zrobiłam już, yy, więc no co? Gramy no, z Miedź Legnicą. Miedź Legnica, gdzie oni są? Na trzynastym. Jak wygramy, Lechia przegra i Radomiak, to możemy wskoczyć. Nie, nie, nie. Ale jak, no, jak Lechia i Radomiak przegrają, albo przynajmniej zremisują, a my wygramy z tą Miedź Legnicą, chociaż wątpię, no to mamy szansę na czternaste miejsce. Ale zobaczymy. Co to? No przecież trenowałam przed chwilą, no. Dobra, mam wyniki. Gościu. O, wygrywamy, dobra, to mamy szansę, mamy szansę. Chyba że nam strzelą, no to będzie przypał. Bo już nieraz widziałam takie sytuacje w Fifie, gdzie no, jest jeden jeden, a nagle jest trzy trzy. No tak, miałam tylko jedną sytuację na moim prywatnym koncie. Okej, więc czas wejść. Gol lub asysta i trzy razy na połowie rywala. Wątpię, żebym cokolwiek zrobił, ale niech będzie. No znaczy połowy. O! Podanie to jeszcze, jeszcze ma, mam szansę. O Boże, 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 Boże. To. Dobra, nie, jak nie będzie miał gdzie podać, to wtedy nawet bardziej podać. Oj, oj. Uf, dobrze. No czemu mi ocena spada? Za co? Za to, że biegam? Biegać nie mogę? Może za to, że oddycham? Oddychać może nie mogę? Nie wiem. Ocena mi spada dosłownie za nic. Powinienem mieć po prostu identyczną, skoro nic nie robię, no. Oj, teraz niebezpieczna akcja, jednak strata. Ej, chłopcy się prawie samobuja strzelił, X D. Mało brakło, a byłby ten samobój, bo to tak ledwo, ledwo. Zmiana barw. Kto to jest? Minus jeden. Kto? Ja nie wiem, kto to. Ja nie wiem, kto to, przepraszam bardzo. Gdzie do tyłu podajesz? Do przodu graj. Okej. No jak mu tego nie odebrałem? Przecież ja leciałam prosto w piłkę, przepraszam bardzo. Dobra. Tam Irlandec jest. Dawaj.
No i jak zwykle do bani występ, dlatego że FIFA mi zmniejsza ocenę za to, że dobrze gram. Super. Dobra, może nie jakoś super, ale powinienem mieć sześć zero, a nie pięć przecinek dziewięć. No i... Bo nic mi nie mówią, bo tam się wyświetla, że ten, że, że coś tam, coś tam, coś tam, bo coś tam, coś tam, coś tam. Zmniejsza mi się ocena i bo coś tam, coś tam. A tak to kurna nic nie mówią, a mi zmniejszają ocenę, na przykład o dwa. Albo o jeden. Może tak. Strzał, gol! Ajajaj. Będę tak strzelać, to w życiu gol nie strzelam. Czemu ja strzelam prosto w bramkarza, przepraszam bardzo. Nie graj na czas. Nie wiem, czemu ty grasz, chłopie, na czas, skoro gościu... No, przegrywają, no. Jakby nie rozumiem, chyba że nie chcą jeszcze więcej przegrywać. Wątpię, żeby z nami to się stało, ale nie. Być może. To było czyste! No to nieźle. To niezły ten sędzia, że to było czyste. Gościu go kopnął, kurna. Gdzie ty, kurna, podajesz? I gdzie ty mi uciekasz, chłopie? Czemu to było aż takie mocne? Przecież ja to, to krótko przytrzymałem. Tylko troszkę to przytrzymałem. Strasznie mocno to nie było. Ale przecież dzięki mnie piłkę mamy. Nie wiem, czemu straciłem ocenę. Przecież troszkę go tam przy... Coś tam? Nie wiem w sumie, co, co z nim zrobiłem, no ale... O, mam sześć przecinek pięć, kozacko. Pewnie za te podania wszystkie. Aj, nie będę przeciąć. No koniec. Dobra, wygraliśmy. Wygraliśmy z Miedź Legnica. Więc jeśli na innych stadionach poszło słabo, to mamy szansę wskoczyć na czternaste miejsce nawet. Więc już nie będziemy tak blisko strefy spadkowej. Więc może się nawet utrzymamy. O, no i git. O, i wbiłem kolejny level, więc możemy sobie kupić coś. Rozwój zawodnika. Podanie, no podanie mam do bani, no. Musimy sobie coś kupić. Podkręcanie piłki. No słabe mam, więc przyda się. Czemu nie? No i troszkę podskoczyły te podania. Minimalnie, ale jednak. Dobra, lecimy. Okej, z Piastem gramy. U siebie. Zobaczymy. O, wskoczyliśmy na czternaste miejsce. No i git. Czyli Radomiak zremisował, a Lechia przegrała. Lechia, nie Lechia. Piast jest na którym? Nie gadać na pierwszym. Ja pier... Co oni tutaj robią, przepraszam bardzo. dwanaście zwycięstw, tylko jedna porażka. Wow. No to sobie nieźle radzą. Ale jak wygramy, to mamy szansę wskoczyć nawet na dwunaste miejsce. No ale wątpię, żebyśmy wygrali, skoro mamy pierwsze miejsce w Ekstraklasie. Ile przegrywamy? O, jeden jeden, dobra. Remis też może być. Remis to też dobrze, bo przynajmniej możemy nie spaść niżej.
Bo dalej możemy wrócić na tą naszą pozycję, jak przegramy. Jak zremisujemy, to niby też, ale zawsze jest tam mniejsza szansa. Bo zawsze mamy ten dodatkowy punkcik. Dobra. Jesteśmy pięć trzy. Odzyskaj piłkę cztery razy. Kim jestem? Obrońcą? Jeden celny strzał. Spoko. Lewy pomocnik. To czemu kurna nie bronię? Gdzie ja byłem kurna kilometr? Ja tu kilo... Ja tu rok biegłem. Nie wiem, co ja robię kurna na ataku, skoro jestem pomocnikiem? Weszłem na pomoc, a tak będzie. Dzięki. No gościu, no! Ile? Przepraszam bardzo za złe podanie. Za złe podanie straciłem cztery. zero przecinek cztery straciłem. Ty, Ronaldo! Uspokój się. Jak on to strzelił stąd? Przepraszam bardzo, szansa na gola zero, no. Przecież to było niemożliwe. Szansa na gola zero. Ile on ma do strzału? Przecież my szans nie mamy, żeby to wyrównać, no. Boże. Jak on to niby strzelił? Dobra. O, lewy napastnik, chociaż tyle. No nie tam! Ja miałam podać do tamtego drugiego i miałam cofnąć, nie grać do przodu. Ja nie mogę, FIFA, ogarnij się! I mi nie... Prawy napastnik, zdecydujcie się wreszcie, kurna. Prawie bym odebrał tą piłkę, ale nie, oczywiście, że kurna teraz muszę zmienić pozycję. Wreszcie, żeś dobrze podał, gościu. Po co ja kupuję te podania, skoro i tak nie umiem podawać? No dawaj. Jeszcze mamy szansę wyrównać. Dawaj, dawaj, dawaj. A! Co to było? Ja przewrotkę miałam robić, kurna. A nie tyłem głowy strzelać. Bo muszę sprawdzić, jak się przewrotki robi. Bo normalnie to przecież przewrotkę powinienem robić, a nie tyłem głowy strzelać. To normalnie tyłem głowy by strzelał. W tym momencie to jedyne, co muszę zrobić, to przewrotkę. Przepraszam bardzo. Przewrotka to jest jedyne sensowne, co można by było. No kurna, jeszcze jednego tam wbicie może. Dawaj, dobre. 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 Pięknie. Pięknie. Aj, aj. Gościu. Dobra, mam piłkę i tak. Jak przyjął? On w sumie powinien ładnie przyjmować. Weź to rozegraj tam do tego, a później do mnie. Bo teraz tu mnie, do mnie nie poda, bo oni to przejmą bez problemu. Gościu, no gościu, bro.
Ach, prawie uciekł mi. To był faul? To nie był faul. O, dobra. Dawaj, dawajcie, dawajcie panowie, dawajcie panowie, jeszcze mamy szansę. Minuta doliczona. Jaki kurna faul? Znowu faul był. No i kurna, jak on to tam to strzelił niby, no. No i pewnie spadniemy, bo oni magicznie wszyscy wygrają. Zobaczymy. Na innych stadionach. O, Lech się zremisowała, więc tyle dobrego. Więc Lechia chyba nam... Jak dwadzieścia pięć, przepraszam bardzo. Jak jedno zrobiłem dobrze. Przecież to jest bez sensu. Dobra, dalej mamy czternaście chodzimy, czyli obaj zremisowali. A nie, Radomiak przegrał. Ech, no i znowu. Dobra, widzimy się za chwilkę, widzowie. Dobra, widzowie, zrobiłem ten trening, więc zagramy już ostatni meczyk. O, mamy czternaste miejsce. Aha, to już patrzyłem. I teraz gramy z Lechią o czternaste właśnie. No dobra, to będzie dosyć ważny meczyk tutaj. W lidze. A i liga w ogóle kiedy się kończy? Ile jeszcze zostało? Ile jeszcze zostało meczów? O panie, my dopiero szesnaście zagraliśmy? O Boże. No to jeszcze tak... E, dwadzieścia, tak trzydzieści około meczów jeszcze zostało. O nie, przegrywamy. Musimy strzelić, żeby był chociaż remis, bo remis też jest git. Bo, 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 bo dalej będziemy mieli więcej punktów, a jak wygrają, no to będzie przypał. Bo będziemy mieli mniej i spadniemy na piętnaste albo szesnaste i znowu kurde będzie na spadek groził. Tego bym nie chciał. Dobra. sześć pięć gol lub asysta i trzydzieści procent skuteczności driblingu. Czyli niemożliwe tak naprawdę. Dribbling, oni ci kurna zabiorą piłkę z palcem w nosie. Yy, strzał lub gol niemożliwy. No sześć pięć, no to jest możliwe w miarę. W miarę możliwe. No po co mi zmieniacie pozycję, gościu? Zdecydujcie się w końcu. Gdzie ja mam grać? No co, jaki spalony? Gdzie waszym zdaniem to był spalony? Przepraszam bardzo. Oni chyba nie wiedzą, co to jest spalony. Przepraszam bardzo i jej. O, wreszcie. Dali mi napastnika. Proszę, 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 proszę. No jaki faul? Czy jest... Co? CzerwonaKartka! Pokaż mi to. Może rzeczywiście czerwona. Hmm. Hmm. No i dwa jeden.
No nie tego się spodziewałem. Tego się nie spodziewałem w ogóle, że dostałem czerwoną kartkę. Aha, jeszcze jestem zawieszony na najbliższy mecz. No to super. I piętnaste. Dobra. Bo jest lepsze niż szesnaste przynajmniej. Czerwona kartka. Obwiń sędziego. Powinienem żółtą dostać, nie czerwoną. Moim zdaniem. Chyba że na Ultimate jakoś inaczej wygląda. No ale cóż. Ja już będę się z wami żegnał, widzowie, i co jeszcze mogę powiedzieć? Hej!